Kiedy ujrzałem w pierwsze święto wieczorem zdjęcie tej figurki, byłem tym bardzo dotknięty. Pierwsze skojarzenie, które się rodziło, to skojarzenie ze zmiażdżonymi główkami dzieci na skutek aborcji. I niestety nie można tego skojarzenia oddzielać od tej figurki. Jeszcze bardziej w tym się umocniłem, niosąc ją od żłóbka aż tutaj pod ołtarz. Bo wszędzie tam, i to podkreśla z całą mocą Ojciec Święty Benedykt szesnasty, wszędzie tam, gdzie odrzuca się Boga i lekceważy się najbardziej podstawowe prawa dekalogu, zwłaszcza piąte, nie zabijaj, tam niszczy się człowieka. Bóg jest gwarantem tego, że każdy ma prawo do życia od chwili poczęcia aż do naturalnej śmierci. I Bóg upomina się o to prawo. Ale jeśli symbolicznie uderza się w tego Boga, miażdżąc twarzyczkę figurki Dzieciątka Jezus, to miażdży się w nas to święte prawo odpowiedzialności za los każdego. Prawo, które jest miarą naszego człowieczeństwa. I dlatego to wszystko tak bardzo boli. Dlatego to wszystko nas tak głęboko dotyka. Dlatego to budzi w nas jednoznaczny sprzeciw, domagający się jednoznacznego głosu tych wszystkich, którzy są odpowiedzialni za los narodu, za jego kształtowanie, za wartości, którymi ten naród żyje i żyć powinien, by nie uderzać w Boga i Jego obecność w naszym narodzie.
Bo jeżeli tak się będzie działo, to z trudem przyjdzie nam z nadzieją patrzeć w przyszłość naszej ojczyzny.